Matko Boska uliczników, Matko Boska narkomanów, rodzicielko złych i głodnych, drogowskazie dróg powrotnych. W mgłach szepcząca pokryjomu, Matko strat i niepogodzeń, jasny opium w ciepłym domu, łzo rozpaczy w ciężkiej drodze. Matko Boska od odtrąceń, Matko Boska od porzuceń, Ty, co w pocieszenia sztuce każesz.
Panie, bałam się być jak łódź bez wioseł, popchnięta do tyłu, tracąca wszystko to, czego Ty mnie nauczyłeś. Wpadłam w panikę. Wasulo! Nie powinnaś wpadać w panikę, muszę cię oczyścić, Wasulo. Wiedz, że gdy dusza oczyszcza się, przechodzi przez lęki i straszne niepokoje. Powiedziałem ci jednak, pragnienie mnie pomaga ci we wzrastaniu w tej łasce. W jakiej łasce? W łasce kontemplacji. Chcę, żeby twoja miłość osiągnęła doskonałość, oddając mi się całkowicie. Jezu, moja dusza pragnie Cię gorąco. Mała, czy ja nie pragnę Cię gorąco? My. On mi przypomina, aby mówiła do Niego używając tego słowa. Chodź, pójdźmy. Teraz rozumiem, że Jezus uczy mnie równocześnie dwóch rzeczy. Kontemplacji i wnikliwości. Przygotowywał mnie łagodnie do tej przemiany. Gdy odjął nieco swego światła, wpadałam rzeczywiście w panikę. Moja dusza czuła się natychmiast zbita z tropu. Pełna winy i grzechów, szukałam, jakie to przewiny mogły go rozgniewać do tego stopnia, że mi odbiera światło. Obraziłam go? A może to szatan? Sądziłam, że w dwóch wypadkach powinnam ściślej przylgnąć do mego Zbawiciela. Modlić się więcej niż zwykle, więcej rozważać, posługiwać się w pełni wszystkimi innymi udzielonymi mi przez Niego łaskami.
Odczuwać Jego obecność, rozmawiać z Nim więcej niż kiedykolwiek, nigdy nie zapominać o Jego obecności. Pracować tak, jak nigdy tego nie robiłam. Gdyby to był szatan, to uciekłby, gdyby został rozwścieczony. Ja musiałabym go rozwścieczyć, próbując zbliżyć się do Boga. A więc zostawiłby mnie w spokoju. Z drugiej strony, jeśli by to pochodziło od Boga jako doświadczenie, chciałabym bardzo tego doznawać z powodzeniem, jak dobra uczennica. Pragnę widzieć, jak On się uśmiecha. Kilka dni upłynęło bez zmian, moje siły malały, zaczynałam wpadać w panikę, usiłowałam służyć Mu z jak największą miłością i pobożnością. Nie rozumiałam zatem, dlaczego to mi nie pomagało. Sądziłam przynajmniej, że tak było. Potem mój Zbawiciel i Pan wyjaśnił mi, co się działo. Uważałam, że mnie porzucił, tymczasem oczyszczał mnie, wznosząc na wyższy stopień medytacji, rozwijając mój rozum i przekazując mu subtelne światło. To oczywiste, nawet wtedy, gdy wyjaśniam własne uczucia, Bóg mi dyktuje. Słowo subtelny zostało mi powiedziane bardzo wyraźnie, gdy wahałam się co do sposobu opisania tego świata. Patrzyłam do słownika, aby znaleźć jego znaczenie. Nie wiedziałam. Uważałam, że mnie porzucił, tymczasem oczyszczał mnie, wznosząc na wyższy stopień medytacji, rozwijając mój rozum i przekazując mu subtelne światło, karmiąc przenikliwością.